Okres okołoporodowy to wyjątkowy czas dla każdej kobiety. Jednak wiele przyszłych mam niepokoją liczne wątpliwości. Chcemy je rozwiać z pomocą naszych ekspertów. Porozmawiamy dzisiaj z prawnikiem Anną Augustynowicz, lekarzem ginekologiem położnikiem Justyną Teligą-Czajkowską oraz psychologiem Aleksandrą Piotrowską. Zacznijmy od tematu budowania psychiki dziecka już w brzuchu mamy. Pani psycholog, w jaki sposób możemy tę psychikę kształtować?
No bardzo ważne jest uświadomienie sobie, że okres prenatalny to nie tylko rozrastanie się płodu, to nie tylko organogeneza, przybywanie centymetrów czy, czy kilogramów, choć oczywiście to bardzo ważne, ale to także okres, kiedy początki, zalążki naszej psychiki się kształtują. Aktywuje się układ nerwowy, dzięki czemu to rozwijające się dziecko, rozwijający się płód bardzo wcześnie zaczyna ćwiczyć na przykład swoje zmysły. Co również niezwykle ważne, zaczyna działać także pamięć. To nie jest tak, że w, w trzecim tygodniu rozwoju prenatalnego, ale w, szczególnie w ostatnim trymestrze naprawdę jesteśmy w stanie wręcz budować już pierwsze wspomnienia dziecka z okresu prenatalnego. No szkoda tego czasu nie, nie wykorzystać. Warto zadbać przede wszystkim o nastrój, w jakim większość godzin będzie spędzać mama. Pamiętajmy, że organizm kobiety i to, co się w nim dzieje, organizm plus psychika kobiety, to środowisko zewnętrzne z punktu widzenia rozwoju dziecka. I jak matka będzie często przeżywać sytuacje stresowe i nie radzić sobie z ich rozwiązaniem, przekształceniem, to rozwijający się płód na tym straci. A więc dbajmy o to, żeby dostarczać sobie przyjemności. Nauczmy się, jeśli do tej pory tego nie opanowałyśmy, jakichś metod radzenia sobie z własnym stresem. To każda z nas musi wypraktykować i zobaczyć, co jej odpowiada. I budujmy też pierwsze skojarzenia. Jak wpadamy w, w błogostan, jest nam miło i sympatycznie, to naprawdę warto przemawiać czule do tego swojego brzuszka, warto ten brzuszek głaskać, a może i dostarczać mu y, dźwięków, takiej muzyki na przykład, której słuchanie nam sprawia przyjemność. To wszystko się przyda.
Myślę, że to radzenie sobie ze stresem przyda się w każdej innej sytuacji <laughs> też. Pani doktor, jak to wygląda z perspektywy medycznej?
Tak jak już wspomniała pani psycholog, rozwijają się zmysły u rozwijającego się płodu i pierwszy zmysł dotyku rozwija się już w pierwszym trymestrze. Mniej więcej w połowie ciąży zmysł smaku i węchu, a także dziecko zaczyna słyszeć pierwsze dźwięki.
Ten słuch rozwija się stopniowo. W dwudziestym ósmym tygodniu ciąży, czyli na granicy drugiego i trzeciego trymestru, prawie dziewięćdziesiąt pięć procent dzieci płodów słyszy dźwięki pochodzące z zewnątrz. Czyli ta muzyka na pewno w trzecim trymestrze może towarzyszyć. Najpóźniej rozwija się zmysł wzroku. To tak mniej więcej od dwudziestego szóstego tygodnia, ale już w trzydziestym trzecim tygodniu ciąży dziecko reaguje na zmianę natężenia światła, bo przecież przez ścianę brzucha matki światło przechodzi i w momencie, kiedy jest bardzo ostre, źrenice dziecka będą się zwężały.
Szanowne panie, niezwykle ważny jest sam moment przyjścia na świat dziecka. Wiele się mówi o cięciu cesarskim. Pani prawnik, jak to wygląda z pani perspektywy?
Cięcie cesarskie jest procedurą medyczną, która może być wykonana wówczas, jeśli są wskazania do jej wykonania. W konsekwencji oznacza to, że pacjentka nie może skutecznie żądać wykonania cięcia cesarskiego, jeżeli nie ma wskazań, medycznych wskazań do jego wykonania. Jak każda procedura medyczna, również zabieg cięcia cesarskiego wymaga zgody pacjentki, co oznacza, że jeżeli pacjentka nie wyrazi zgody na wykonanie zabiegu cięcia cesarskiego, to ten zabieg nie będzie wykonany. Przy czym w przypadku zgody na jakikolwiek zabieg medyczny niezmiernie istotna jest kwestia, która odnosi się do tego, że zgoda, aby była ważna i prawnie skuteczna, musi być zgodą poinformowaną i uświadomioną. Czyli w tym wypadku lekarz będzie musiał poinformować pacjentkę, dlaczego taki, a nie inny zabieg jest proponowany, jakie są wskazania do wykonania tego zabiegu i co może się stać, jeżeli kobieta nie wyrazi zgody na wykonanie tego zabiegu. I dopiero wówczas zgoda czy sprzeciw będą ważne i prawnie doniosłe, jeżeli pacjentka zrozumie znaczenie przekazywanych informacji. To jest najistotniejsza z punktu widzenia prawnego kwestia w mojej opinii.
Pani doktor, jak to wygląda z perspektywy medycznej?
Cięcie cesarskie wykonuje się również albo planowo, albo ze wskazań nagłych. Proszę pamiętać o tym, że wszystkie powikłania, które mogą się zdarzyć, zdarzają się z częstością dwu-, trzykrotnie większą niż po porodzie drogami natury. Dlatego bardzo rozważnie należy kwalifikować pacjentkę do cięcia cesarskiego.
Pani psycholog, a czy pani chciałaby coś dodać?
No może tylko rozważmy, dlaczego tak częstym jest nastawianie się y, przyszłych mam y, na to, że y, ciąża zostanie zakończona cesarskim cięciem. Myślę, że podstawową sprawą jest nie tyle myślenie o tym, żeby uchronić dziecko od tego mozolnego przeciskania się przez drogi rodne, ile niechęć do doznawania bólu.
No taka, <laughs> taki kierunek rozwoju cywilizacji. No, współczesny człowiek nie uważa doznań bólowych za niezbędnych i nie widzi w nich najczęściej niczego wzniosłego i uszlachetniającego. A jeszcze jak do tego dodamy internet i te różne opisy makabrycznie skomplikowanych porodów trwających trzy dni albo dłużej siłami natury, no to myślę, że łatwiej nam zrozumieć panie domagające się cesarskiego cięcia.
Poruszaliśmy wątki związane z przygotowaniem do narodzin. Rozmawialiśmy też o porodzie. Pani prawnik, a jak wygląda kwestia powrotu młodej mamy do pracy?
Rodziców, którzy powracają do pracy po urlopie macierzyńskim, a także po urlopie rodzicielskim, jak również tatę powracającego do pracy po urlopie ojcowskim, pracodawca ma obowiązek dopuścić do pracy na dotychczasowym stanowisku za wynagrodzeniem nie niższym od tego, które rodzic otrzymywałby, gdyby z urlopu nie korzystał. I w tej kwestii, w mojej opinii, niezmiernie istotne jest pytanie, a co w sytuacji, kiedy nie jest możliwe zatrudnienie na dotychczasowym stanowisku? Nie jest możliwe chociażby ze względu na zmiany organizacyjne, zmiany strukturalne w firmie, czy chociażby likwidację stanowiska. Wówczas pracodawca ma obowiązek dopuścić pracownika do pracy na stanowisku równorzędnym z tym samym zastrzeżeniem, co poprzednio, że za wynagrodzeniem nie niższym niż dana osoba otrzymywałaby, gdyby nie korzystała z urlopu. Zatem nie jest poprawną praktyką, czasami zdarzającą się, uwzględnienie wymagań płacowych, a dopuszczenie do pracy na innym stanowisku w sytuacji, kiedy na przykład dotychczas zajmowane stanowisko jest zajęte przez inną osobę, czyli nie mamy do czynienia z likwidacją stanowiska, tylko na tym stanowisku jest zatrudniona inna osoba.
Mhm. A jak to wygląda z perspektywy psychologa?
To chyba tutaj najważniejszym pytaniem jest pytanie o moment, w którym matka ewentualnie może do pracy wrócić, no bądź w pewnych przypadkach ojciec, bo przecież to, to też się zdarza. To znaczy, w jakim wieku powinno być dziecko, żeby bez szkody dla własnego rozwoju mogło się rozstać z tym podstawowym opiekunem, najczęściej oczywiście matką. No i tutaj to nasze przekonania w ostatnich dekadach ulegają gwałtownej zmianie i dlatego, że y, jako społeczeństwa y, podlegamy zmianom, ale też dlatego, że gromadzimy wiedzę na ten temat. I na przykład dzisiaj wiemy, że oddanie dziecka do żłobka nie jest gwałtem na jego psychice. Wprost przeciwnie, więcej można wskazać pozytywów tej sytuacji niż negatywów. No ale wciąż jest pytanie o to, no kiedy, w jakim wieku.
Szczególnie jeśli weźmiemy pod uwagę rekomendacje dotyczące karmienia piersią, które mówią, no, że osiem miesięcy to właściwie nic innego dziecko nie powinno do, do pyszczydła brać, no to mamy już prosty, prosty wniosek. Na pewno y, jeśli sytuacja życiowa kobiety i rodziny, bo przecież to też musimy brać pod uwagę, na to pozwala, no to nie wcześniej powinna matka do pracy wracać, niż wtedy, kiedy dziecko ma osiem, dziesięć, dwanaście miesięcy. Myślę, że wiele mam stawia sobie taki wymóg, że wtedy, kiedy dziecko będzie już chodziło, kiedy przyjmie postawę pionową i stanie się człowiekiem mobilnym. I to też jest punkt widzenia, który, który jak najbardziej honoruje. A jeśli któraś z mam jest przeświadczona, że no dwa lata to musi minimum z dzieckiem być i może sobie na to pozwolić rodzina, proszę bardzo. Chcę tylko uświadomić, że są takie kraje w Europie, gdzie jeśli dziecko ma półtora roku czy dwa lata i nie bywa w żadnym żłobku, to opieka społeczna zaczyna się interesować tym, czy dziecko nie jest zaniedbywane. Zobaczcie, u nas wśród polskich mam, babć, teściowych i tak dalej panuje raczej przeświadczenie przeciwne, że oddanie dziecka do żłobka równa się y, no, rezygnacji z tej dobroci i pełni szczęścia, jaką dziecko tylko u, u boku mamy może osiągnąć. Nauka nie potwierdza takiego stanowiska.
Pani Aniu, czy podczas urlopów po porodzie kobieta może pracować?
Podczas urlopu macierzyńskiego kobieta nie może pracować, podobnie tata, jeśli korzysta z urlopu ojcowskiego dwutygodniowego, nie może pracować. Natomiast możliwe jest częściowe wykonywanie pracy na rzecz dotychczasowego pracodawcy w przypadku urlopu rodzicielskiego. Otóż rodzice mogą w czasie urlopu rodzicielskiego pracować w wymiarze nieprzekraczającym połowy etatu, natomiast na pozostałą część etatu udzielany jest urlop rodzicielski. On wówczas ulega wydłużeniu w odniesieniu do tego okresu urlopu rodzicielskiego, który przysługuje wówczas, kiedy, kiedy rodzic nie wykonuje pracy, czyli wynosić będzie, może być maksymalnie przedłużony do osiemdziesięciu dwóch tygodni bądź osiemdziesięciu sześciu w przypadku urodzenia więcej niż jednego dziecka przy jednym porodzie. Pytanie jest następujące, czy pracodawca musi się zgodzić, jeżeli mama złoży wniosek, że chciałaby wrócić do pracy, czy wykonywać pracę podczas urlopu rodzicielskiego w wymiarze połowy etatu.
Z zasady pracodawca ma obowiązek taki wniosek uwzględnić, chyba że charakter wykonywanej pracy wyklucza jej wykonywanie w częściowym wymiarze czasu pracy, ale wówczas udziela mamie odpowiedzi na piśmie w terminie siedmiu dni od złożenia wniosku o wskazującego na chęć wykonywania pracy w ramach części wymiaru czasu pracy.
Przyjrzyjmy się teraz, jaka odpowiedzialność spoczywa na rodzicach, jakie są ich prawa i obowiązki.
Większość osób w momencie zostania rodzicami uświadamia sobie to, że odpowiada teraz za kształtowanie nowego życia, a więc tworzenie warunków umożliwiających pełny, optymalny, prawidłowy rozwój. A gdyby tak próbować konkretniej, to dojdziemy bardzo szybciutko do tego, że obowiązkiem rodziców jest troszczyć się o zaspokojenie potrzeb dziecka. Ja może na wszelki wypadek przypomnę, że to nie tylko potrzeba otrzymywania pokarmu, zmieniania pieluchy i troski o takie bezpieczeństwo fizyczne, ale dziecko to także potrzeba dotyku, głaskania, czułości, bo to jest okazywanie dziecku, że jest na tym świecie mile widziane i y, wszystkim jego pojawienie się dało, dało dużo y, radości. To są chyba takie sprawy y, podstawowe. Jeszcze jedna y, rzecz. To nie jest tak, że to mamusia sobie dziecko urodziła i to y, mamusi obowiązkiem jest troszczyć się o y, dziecko. Wciąż, proszę mi wierzyć, bardzo często spotykam się z takim przekonaniem, że no tata, oczywiście tata to musi zarobić na, na rodzinę wtedy, kiedy mama z dzieckiem jest, ale no co, ma, co mężczyzna ma z małym dzieckiem robić? Poza karmieniem biustem to wszystko to, co robi, co robi matka. Kąpać, przewijać, tulić, a nie tylko dostawać gotowe, ubrane, włożone w wózeczek z poleceniem godzinnego spaceru. Więc te obowiązki to także obowiązek zajmowania się na, na co dzień stwarzaniem dziecku takich warunków, jakie są mu potrzebne przez mamę i przez tatę.
Pani Aniu, co pani sądzi na ten temat?
Z chwilą urodzenia dziecka, co jest moim zdaniem niezmiernie istotne, powstaje władza rodzicielska. Przy czym z chwilą urodzenia dziecka powstaje władza rodzicielska matki i ojca, ale pod warunkiem, że ojciec dziecka jest mężem matki. Jeżeli rodzice pozostają w związku partnerskim, to władza rodzicielska ojca powstaje z chwilą uznania dziecka w Urzędzie Stanu Cywilnego, ewentualnie wydania przez sąd orzeczenia ustalającego ojcostwo. Tutaj nie mamy takiego automatu jak w przypadku, w sytuacji, kiedy rodzice pozostają w związku małżeńskim.
Jednym z najistotniejszych atrybutów władzy rodzicielskiej jest to, że rodzice reprezentują dziecko, jest to, że rodzice podejmują decyzje w sprawach dziecka. Przy czym, co jest bardzo ważne, w istotnych sprawach dziecka rodzice decydują wspólnie. Taką istotną sprawą dziecka, która będzie, która będzie wymagała wspólnej decyzji rodziców, jest chociażby wybór imienia. Wybór przedszkola, żłobka, szkoły to są istotne sprawy dziecka, ale na przykład istotną sprawą dziecka jest również podejmowanie decyzji dotyczących uczestnictwa małoletniego w postępowaniu diagnostyczno-terapeutycznym, czyli upraszczając, taką istotną sprawą dziecka, gdzie rodzice decydują wspólnie, gdzie mają się między sobą porozumieć, ustalić swoje wspólne stanowisko, jest wyrażenie zgody na świadczenia zdrowotne, również te, które są podejmowane czy realizowane w pierwszych dniach życia dziecka, chociażby związane z badaniami przesiewowymi, ze szczepieniami ochronnymi.
Dziękuję bardzo za spotkanie. Temat ciąży, porodu, opieki nad dzieckiem to bardzo szerokie zagadnienia. Mam nadzieję, że duża dawka wiedzy będzie doskonałym wprowadzeniem dla obecnych i przyszłych rodziców. Zachęcamy Was do zgłębienia tematu i zapoznania się z innymi materiałami naszych ekspertów. Zapraszamy na stronę bez obaw o przyszłość kropka p l.